Jest kilka błędów, jakkolwiek byłoby niesłuszne upatrywać błędów w czynnikach, które są na zewnątrz Ukrainy. Ja bym powiedział, że jeżeli mamy zastanowić się nad tym, co jest przyczyną tego stanu rzeczy, jaki powstał, to te przyczyny są wewnątrz Ukrainy. Ale to nie dotyczy tylko Ukrainy, dotyczy właściwie wszystkich państw w dzisiejszym świecie, gdzie sytuacja wewnętrzna ma charakter decydujący, a nie czynniki zewnętrzne. Ukraina jest wielkim państwem, wielkim narodem i byłoby wręcz niedopuszczalne, ażeby rozmawiać na temat Ukrainy w tym sensie, że to Unia Europejska albo to Rosja, albo jakikolwiek inny kraj, Stany Zjednoczone, ponoszą odpowiedzialność za to, co się stało. To, co się stało, jest wynikiem sytuacji wewnątrz Ukrainy, powtarzam. I do tego jeszcze zapewne wrócimy. Co się tyczy Unii Europejskiej, to wydaje mi się, że przed ustanowieniem Partnerstwa Wschodniego w Unii Europejskiej nie było wielkiego zrozumienia dla tego, jakie znaczenie mają państwa, które znalazły się poza Unią i w szczególności, jak pamiętamy, na początku lat 90., a w istocie rzeczy w grudniu 1989 roku, było takie wystąpienie, dzisiaj już zapomniane, Jamesa Bakera, że Europa ma być cała i wolna, whole and free Europe, Europe whole and free. Otóż trzeba sobie powiedzieć, że Europa nie jest do końca zjednoczona i nie jest do końca wolna w tym rozumieniu, o jakim wtedy mówiliśmy. I procesy, które zachodzą w poszczególnych krajach, są wynikiem zarówno działania rządów, jak i społeczeństw. Tam, gdzie społeczeństwo obywatelskie powstało, a na Ukrainie moim zdaniem takie społeczeństwo jest w procesie kształtowania się i ten proces jest o wiele bardziej zaawansowany na Ukrainie niż gdziekolwiek poza obszarem Unii Europejskiej w Europie Wschodniej. Tam dojrzała sytuacja również do tego, żeby Ukraina została częścią tego szeroko pojmowanego obszaru transatlantyckiej wspólnoty i wspólnoty państw europejskich. Otóż powiedziawszy to, w Unii Europejskiej z trudem torowała sobie drogę myśl, że podobnie jak w Unii myśli się na temat Unii Śródziemnomorskiej, to czas najwyższy, żeby myśleć o Unii w stosunku do krajów leżących na wschód od państw, które są członkami Unii Europejskiej, w tym również na wschód od Polski.
I paradoks polega na tym, że ta Unia Śródziemnomorska, tak mocno forsowana przez ówczesnego prezydenta Francji, pozostała dziś takim projektem, który jest atrakcyjny, ale nie jest realizowany z uwagi na sytuację, jaka powstała w świecie arabskim. Natomiast Partnerstwo Wschodnie, którego kosponsorami była Polska i Szwecja, stało się czymś materialnie ważnym. I to był ze strony Unii Europejskiej krok bardzo pozytywny. Negatywny w moim przekonaniu było to, że w polityce międzynarodowej nie wolno uzależniać losów wspólnoty, narodu, stosunków między państwami od jakiegoś jednego, jedynego zdarzenia. Tak się złożyło, że w Unii Europejskiej od pewnego czasu toczył się spór wokół tego, że nie można będzie podpisać układu stowarzyszeniowego, jeśli była premier Julia Tymoszenko nie zostanie zwolniona. Otóż w moim przekonaniu błędem było to, że należało powiedzieć, że Julia Tymoszenko nie powinna być aresztowana. Julia Tymoszenko została wbrew prawu osadzona. Natomiast jej zwolnienie musi być zgodne z prawem. Prawo ma obowiązywać wobec wszystkich obywateli, w tym również wobec byłej pani premier. I ja uważam, że ona powinna być zwolniona natychmiast. Natomiast uzależnianie tego poprzez szukanie jakichś formuł, w których, że tak powiem, zaangażowane były rządy, struktury europejskie, prezydent Ukrainy, że ma być specjalne prawo, lex specialis, po to, żeby ona mogła pojechać na leczenie do Niemiec. Otóż to sprowadzało całą sprawę nie do kluczowego momentu, a mianowicie do tego, czy Ukraina odpowiada kryterium, jakim powinny państwa podpisujące stowarzyszenie z Unią, znaczy kryterium, które powinny spełniać te kraje, czy nie odpowiada. I moja odpowiedź brzmi tak, że Ukraina dokonała w tej mierze znacznie większego postępu niż wielu oczekiwało. I w związku z tym podpisanie z Ukrainą układu stowarzyszeniowego, zresztą zgodnie z wolą pani premier, powinno nastąpić niezależnie od tego, jakie będą jej dalsze losy, jakkolwiek jednoznacznie, jeszcze chcę potwierdzić raz jeszcze, ona nie powinna była być osadzona w więzieniu i powinna być zwolniona natychmiast, bez żadnych warunków, ponieważ jest osobą, która ma prawo do obecności na scenie politycznej, jak każdy obywatel Ukrainy.
Dziękuję uprzejmie. Pan minister mówił o przyczynach wewnętrznych i zewnętrznych, o czynnikach wewnętrznych i zewnętrznych, które ułatwiają albo hamują rozwój sytuacji w takim kraju jak na przykład Ukraina. Pan mówił również, że Ukraina zrobiła większe postępy niż wiele osób się spodziewało. Panie prezydencie Wiktor Juszczenko, chciałbym zadać takie pytanie. Czy pan się zgadza z tą oceną, że były większe sukcesy na Ukrainie niż można było się spodziewać? Zwłaszcza w czasie prezydenta Janukowycza. Prezydent Janukowycz wcześniej był również premierem, kiedy pan był prezydentem. Jak pan widzi teraz ten okres władzy prezydenta Janukowycza? Czy to były rzeczywiście sukcesy w kierunku eurointegracji?
Дякую. Дякую всім присутнім.
Nie mogę tutaj obejść się bez niektórych analiz politycznych. To jest polityka rodziny europejskiej, to jest polityka demokratyczna i polityka Rosji, państwa kolonialnego, polityka wczorajszego dnia. Nie wiem, czy to jest dobra polityka, czy nie, ale chcę wyrazić dwa poglądy. Jest taka ziemia nieznana, taka terra incognita, Ukraina, największe państwo praktycznie w Europie Wschodniej. Jaka polityka powinna być wobec tego państwa? I teraz chciałbym powiedzieć o Rosji i naszych dwustronnych stosunkach z Rosją. Nie chcę nikogo obrazić, ale bardzo, bardzo szczerze powiem, że liderzy Federacji Rosyjskiej są zaangażowani i wszystkie te projekty nie będą zrealizowane, ponieważ projekt strefy celnej i Unii Celnej nie będzie zrealizowany, ponieważ bez Ukrainy ten projekt w ogóle nie ma sensu. Dużo było zrobione w Federacji Rosyjskiej, żeby to pytanie było na porządku dziennym i innymi słowy mówiąc, Nie jest to tak, że milczenie ze strony Europy jest jedną, jedyną prawdą. Druga prawda jest taka, że 350 lat już obchodzi nasze państwo. Moi dziadkowie i pradziadkowie zawsze nawet w swoich snach widzieli takie niezależne państwo. W XX wieku 6 razy już było ogłaszane niepodległość. Były to takie czynniki zewnętrzne i ludzie nie mówili, dlaczego tak się stało, że ta niepodległość była odzyskiwana przez 6 razy. I jeżeli mówimy o ambicjach Ukrainy dnia dzisiejszego i jakie są możliwości dla nas, żeby można było utrzymać nasze państwo suwerenne, to chyba to jest jedyna przyszłość, jeżeli w ogóle taka istnieje. Dla nas państwo pytanie polega na tym, że Ukraina powinna zintegrować się do europejskich państw.
I to właśnie może zagwarantować naszą niezależność na przyszłość. Nie ma innych alternatyw. Inna alternatywa to być prowincją, być kolonią, być małą Rosją. To nie jest pytanie, że kogoś lubimy czy nie. To jest możliwy historyczny scenariusz za ostatnie 3 lata. Moja deklaracja po wartościach europejskich była jasna. Zobaczcie, co się stało za ostatnie 3 lata. Rosja, my wszyscy widzimy, co ona robi. Ona chce, żeby Ukraina stała się rosyjską kolonią. I według tej umowy Ukraina chcą karę, to znaczy 19 milionów dolarów za gaz, który Ukraina nawet nie otrzymała, więc co roku płacimy na 4 miliardy więcej niż powinniśmy cenę gazu. Czyli co to jest korupcja? Ja wierzę, że z czasem korupcja będzie się w Europie zmniejszała. To nie jest o tym, o czym chciałam mówić. Ja chciałam, dlaczego analizuję, co się stało za 3 ostatnie lata na Ukrainie. Niestety Europa działa przeciwko Ukrainie te ostatnie lata. Rosja Podtrzymuje korupcyjne sytuacje na Ukrainie i działa przeciwko konstytucji Ukrainy. Jest rosyjska flota, nadal jest na Ukrainie. I także daje zniżkę 100 dolarów na gaz, rosyjski gaz. I gdyby Ukraina chciała przyłączyć się do Europy, ta zniżka by już nie działała dla Ukrainy. Ja nie mówię, że nie jest to możliwe, ale mówię, że to jest bardzo trudna sytuacja polityczna dla Ukrainy. I jeżeli Ukraina podpisze umowę o Unii Celnej z Rosją i gdyby stała oficjalnym członkiem Euroazjatyckiej Unii, oni nie wymagają żadnych wymagań, nawet taki bonus nam dają w rozmiarze miliardów dolarów, gdyby przyłączyliśmy, jak Sołżenicyn już kiedyś powiedział, Rosja straciła XX wiek. Ja bym powiedziała, że Rosja już zgubiła pierwsze 13 lat XXI wieku. I niestety Ukraina nadal jest pod tą dominacją. A mówiąc o europejskich aspiracjach Ukrainy, chcę powiedzieć, że Europa zbyt długo czekała i chcę poprosić, żeby nie zostawili Ukrainę samą. Byłem prezydentem Ukrainy tylko 3 lata temu, już nie jestem prezydentem Ukrainy. My nie wiemy, kto będzie następnym prezydentem Ukrainy, czy to będzie Janukowycz, czy ktoś inny, i to nie jest ważne. Najważniejsze jest to, gdzie będą 46 milionów Ukraińców za kilka lat. Musimy odnowić nasz dialog i to jest bardzo trudne. I my mamy taką mapę i my musimy zobaczyć, co źle zrobiliśmy. Zapomnieliśmy o naszym podstawowym celu. Koncentrowaliśmy się na taktyce, na detalach, które nie wpływają na tą dużą sytuację w Europie, na sprawy, które są ważne w Europie. To jest taka surrealistyczna sytuacja według mnie. My nie mieliśmy żadnej misji z Europy, która by mówiła o finansach, o odnowieniu naszych negocjacji z Międzynarodowym Funduszem Walutowym. My nie mówiliśmy o tych rzeczach. My od sierpnia straciliśmy ponad 6 miliardów dolarów z powodu konfliktu z Rosją. My przestaliśmy sprzedawać czekoladę do Rosji, ponieważ to wyzywa alergię z jakiegoś powodu Rosjanów. Także przestaliśmy sprzedawać sery nabiały i Rosja mówi, że i Europa mówi, że Ukraina musi domówić się z Rosją i znowu wziąć tą mapę i działać według niej i wtedy będzie pozwolone wrócić do Europy, być może.
Co jeszcze mogła Unia Europejska zrobić w tej chwili? Co pan proponuje? Teraz patrząc wstecz, co powinna była zrobić?
Я говорю, очевидно, про те, що найближчі 2 роки нам треба.
Za następne 2 lata będziemy musieli stworzyć taki model tego, co będzie dalej z Ukrainą, mówiąc o handlu, mówiąc o naszych straconych pieniądzach i straconych kontraktach. Tak, musimy wyrazić bardzo jasno naszą pozycję, kiedy mówimy o stosunkach pomiędzy Rosją i Ukrainą i kiedy mówimy o takiej blokadzie wyboru politycznego dla Ukrainy, to co się teraz dzieje. Europa musi mieć bardzo specyficzne polityczne działania i bardzo jasno wyrazić swoją pozycję. A na zakończenie chcę powiedzieć, że nadszedł czas, żebyśmy już przyznali, że straciliśmy tę bitwę, przegraliśmy tę bitwę. Ta zjednoczona Europa przegrała bitwę, ponieważ taktyka była za ostatnie 6 miesięcy nie zawsze właściwa. Nie mówię, że wszystkie te detale nie były ważne. One oczywiście były bardzo ważne, ale nie były adekwatne i ważne, nie stały na poziomie tych wyzwań, z którymi teraz się stykamy. Chcę, żeby Ukraina stała się lepszym państwem. Wiem, że Ukraina nie jest idealna, ale bardzo przepraszam, ale nie można za 3 miesiące zmienić wszystkiego, co było przez tak długo. Unia Europejska otrzyma geopolityczne Polityczne korzyści i to będzie korzyść nie tylko dla Europy, ale i dla innych państw Partnerstwa Wschodniego. Będą to narzędzia, które otrzyma Unia Europejska i te narzędzia spowodują nam dodatkowy czas i wiele możliwości dla nas. Po to, żeby można było sformułować, żeby można było wyrazić, przygotować w różnych strefach naszego życia odpowiednie rozwiązania i w sferze handlu, i życia codziennego. Pytanie chcę zadać następujące. Jak możemy zapomnieć o naszych strategicznych celach, żeby stalibyśmy się państwem, członkiem umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską? Wszystkie to są bardzo ważne kwestie, ale nawet te, które nie są bardzo ważne, no to na przykład taka ustawa o Prokuraturze Generalnej w Ukrainie. Mam następujące pytanie. Jeżeli ta ustawa o Prokuraturze Generalnej w Ukrainie będzie przegłosowana na przykład będzie przyjęta 27 listopada, ponieważ Europa już przedstawiła taki cały, dużo takich narzędzi skonsolidowanej Ukrainy i że inne ustawy, które są powiązane z tą ustawą o prokuraturze, też powinny być zmienione i odpowiednio przyjęte. Już nie będzie na przykład ani 30 listopada, ani 2 marca następnego roku, o którym mówi się, żeby ta umowa stowarzyszeniowa była odłożona. Tego czasu już nie będzie, ponieważ Ukraina już nie będzie mogła z Rosją dalej, znaczy z powodu Rosji dalej iść, kroczyć tą drogą, która była obrana.
Gospodarzowi, prezydentowi Landsbergisowi. I jeszcze raz na chwilę się zatrzymać na przeszłości ostatnich lat. I panu zadać to pytanie. Pan miał w Parlamencie Europejskim wiele okazji, żeby wyczuć i usłyszeć, co myślą Niemcy, Francuzi, Brytyjczycy, Hiszpanie o tych problemach. I teraz do pana pytanie. Może pan opowie ze swoich wrażeń ostatnich lat, jakie były błędy ze strony zachodniej Europy w tej tematyce. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Powstanie Unii Europejskiej nie było błędem. Tegu tai būna mūsų iš.
Niech to będzie naszym punktem tej dyskusji. Po pierwsze, Unia Europejska, po co, dlaczego, jak, jakie są ideały, jakie są cele Unii Europejskiej, to naprawdę nie było błędem.
Zjednoczenie, atrakcyjność i również zaproszenie, żeby dołączyli do tego zjednoczenia, tej zjednoczonej Europy, naprawdę nie było błędem. I nawet nie wątpimy w to, co było zrobione. Może tylko ktoś bardzo agresywnie albo negatywnie jest nastawiony wobec Unii Europejskiej, jakiejś geopolityki, czy na przykład innych celów. To co jest w ogóle Unia Europejska? Co to jest? Jest to chyba i plac budów, jest to również i takie zaproszenie, żebyśmy wspólnie budowali tę Unię Europejską. Może ktoś no, nie jest z powodu tego zadowolony, ale to jest jego problem. Możesz nie brać w tym udziału. Możesz przyjść, możesz robić jakieś cele, żeby w ogóle ta budowa nie dochodziła do skutku, jeżeli zazdrościsz albo jeżeli myślisz, że świat nie jest taką platformą współpracy, ale powinien być oparty na zasadach podległości. Powinien słuchać, kto coś mu powie. Rozumiem to pytanie w następujący sposób. Jest to bardzo czule miejsce i Ukraina na przykład za tydzień czy za 2 tygodnie obierze odpowiedni scenariusz, no ale życie nie kończy się na tym, co się stanie dzisiaj czy za tydzień i życie też nie rozpoczęło się tydzień temu na przykład. Ono rozpoczęło się również i nie wówczas, kiedy Unia Europejska sformułowała postulaty partnerstwa wschodniego i odpowiednią politykę, politykę zbliżenia. Unia Europejska wyciągnęła rękę swoim sąsiednim państwom i tak dalej. I właśnie spoglądam tu na nazwę tej konferencji. Ona jest bardzo prowokująca. My w Europie czy Europa bez nas? To jest chyba prowokujące też takie pytanie. Może jest to zrobione konsekwentnie, ale to też powinniśmy zrozumieć, ponieważ my w Europie, kto my, kto to jesteśmy my w Europie? O czym my tu w ogóle mówimy? Kto tu mówi o sobie, używając tego zaimka? Czy to sześć? Czy to sześć partnerów wschodnich mówią tak o sobie? Czy to my w Europie, czy poza Europą? To sześć partnerów wschodnich mówi, że to my w cudzym słowie. No nie myślę, że tak mówią organizatorzy i chyba to nie sześć partnerów, którzy organizowali tę konferencję, bo to myśmy organizowali tę konferencję i my tak samo jesteśmy tutaj bez żadnych podziałów, jednych na prawo, drugich na lewo, bo jedni my, a inni oni.
Albo może to ta szóstka powinna powiedzieć, że to my jesteśmy szóstka i to oni od swojego imienia już nie chcą nas. Albo oni robią jakieś odpowiednie błędy, nie akceptując nasze propozycje albo nie akceptując nas, ponieważ wszyscy jesteśmy my i tu nie ma my i wy, w sensie nas i partnerów wschodnich, ale wszyscy my jesteśmy w Europie i takie pytanie mogłoby w ogóle nie istnieć, ponieważ my jesteśmy Europą. Takie pytanie, czy Europa jest w Europie. No, chyba nie obowiązkowo to tak tutaj kontemplować na ten temat. Następna kwestia, Europa bez nas. To już nawet nie wiem bez kogo bez nas, nawet nie wiem co tu powiedzieć, ale nawet jeżeli ktoś by powiedział o tej Europie bez swojej części, to już nie jest Europą, albo nie cała Europa. To jest bardzo duża część Europy, ale nie całość. No i widzimy tutaj, że bardzo dobrze, że prezydent Juszczenko tu mówi o tym, że ta Ukraina to jest pół Europy. To o jakiej Europie mówimy? I właśnie dlatego, czy trzeba tutaj utożsamiać Unię Europejską ze słowem Europa? Bardzo dużo tego widziałem za ostatnie 20 lat. I te takie idee ewolucjonowały, ponieważ jest Europa, są jakieś nowe państwa, jakieś nowe okoliczności, to o czym my tu mówimy? To może ta nowa czy druga Europa? To właśnie z tymi pojęciami najpierw powinniśmy zrobić porządek. A teraz słucham pana.
Jednak konkretnie zapytać, my w Europie, co pan usłyszał od, weźmy trzy kraje, od brytyjskich kolegów, od francuskich i od niemieckich na temat Europy. Kto miał największe zrozumienie dla litewskiej pozycji?
Jeigu kalbam
Jeżeli tu teraz mówimy o przyjęciu Litwy, o przyznaniu Litwy, o zbliżeniu się Litwy, to oczywiście było to takie decyzja 12. Decyzja 12. Może podczas pierwszego roku mieliśmy bardzo jasne taką pomoc ze strony Francji, może nie udało się nam i prezydent Mitterrand był zawsze taki przyjaźnie nastawiony i wspierał Litwę od samych pierwszych kroków tych takich sytuacji, które mogły zaistnieć. Czy Litwa ma w ogóle taką podstawę do sprzeciwiania się reformom Gorbaczowa i w ogóle Związku Sowieckiego. Także dla niektórych bardziej było ważne na przykład zjednoczenie się Niemiec. No i mówili: zaczekajmy, zaczekajmy, bo najpierw musimy zrobić to, a później przyjdzie czas na was i tak dalej. My nigdy nie myśleliśmy tak, że musimy siedzieć i czekać, zanim ktoś tu przyjdzie i da jakieś rozwiązania albo przedstawi. Także to te wielkie państwa europejskie i podział na w pewnym momencie takie bardziej przychylne albo mniej przychylne, to chyba nie powinno być tutaj wyrażane w kontekście tej konferencji. Mówimy tu o Unii Europejskiej, o sile Unii Europejskiej, o nowych jakościach, które powstają, o nowych zjednoczeniach i również poszerzeniu albo rozwoju, którzy przychodzą tu na ten plac budów, żeby wspólnie budowali ten dom, czy co byśmy tam nie budowali. No, nie zgadzając się z czymś albo wyrażając jakieś myśli, nie mówimy o ekspansji Unii Europejskiej, ponieważ ekspansja idzie z drugiej strony i ta chęć robić swoją ekspansję. A Unia Europejska rozwijała się, biorąc pod uwagę wolną wolę narodów, tych narodów, które chciały brać udział w tej budowie. I kiedy byliśmy kandydatami, bardzo często pytania były zadawane, dlaczego z jednego związku wybieramy teraz drogę w stronę drugiego związku. Także byłem tu na Litwie, chodziłem po miastach i nie widziałem żadnego czołgu Unii Europejskiej, który po prostu mówiłby, że powinniście dołączyć do Unii Europejskiej, bo sami tego chcecie. Także no nie róbmy tu takiego zamieszania. To, że jest konkurencja i jest inna siła, której nie podoba się to, co się dzieje w Unii Europejskiej i ten program budów Unii Europejskiej, to jest prawda. Bo może ktoś chciałby